Dokonujemy sobie kolejnych zamian jednostek. Tutaj mamy wyrazić podane wielkości w metrach. No to już wiemy, jak te zamiany idą, więc będzie już szybko. 68 cm. Wiemy, że przechodzimy na metry. Metr ma dwie cyfry po przecinku, jest 0 całości, a więc tu nam wskakuje 68. Następnie 3 metry i 8 i 8 centymetrów, to są 3 całe metry. Tu znowu dwie cyfry na metry przechodzimy i zapisujemy ósemkę od końca, a więc tu sobie uzupełniam zerem. I kolejny przykład. 1 kilometr, 23 metry, przechodzimy na metry, czyli tak, 1 kilometr najpierw, z tego będzie, tu mamy 1000 metrów plus te metry, czyli ich jest 23, czyli łącznie będzie 1023 metry, tak? Tu już nie mamy przecinka, tylko taką dużą liczbę, bo z większej przechodziliśmy na mniejszą jednostkę i następny przykład 125 cm, przechodzimy na metry i znowu będzie przecineczek. Tutaj z tych 100 cm, tak, z tych 100 cm, z tego byłoby 1 metr. I jeszcze mamy tu 25 i to będzie po przecinku, dlatego to będzie 1,25 metra. Oraz ostatni z decymetrami, 27 decymetrów. Wiemy, że 1 decymetr to 10 centymetrów. To może sobie jeszcze zapiszmy taką jednostkę, której sobie nie zapisaliśmy, że 1 metr ma 10 decymetrów. A my tutaj mamy 27 decymetrów, czyli tutaj będą na pewno dwie całe, to pójdzie nam 20 i zostanie nam 7 decymetrów, a 7 decymetrów to będzie 70, tak? Czyli będą 2,7 metra.